Hejka moi drodzy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na open boxa wielkiej paczki, która ostatnio do mnie przyszła. Nie mogłam się powstrzymać z ciekawości, żeby nie otworzyć tego wszystkiego, co tutaj jest, ale jakoś się udało, bo stwierdziłam, że otworzę to z Wami po prostu na filmie, żebyście zobaczyli taką moją reakcję na żywo. I jakby karton już sobie otworzyłam, ale wszystkie rzeczy mam tutaj popakowane w takie oddzielne pakuneczki, więc wszystko to za chwilę razem otworzymy. Paczka jest naprawdę ogromna, w środku są ubranka ze stronki timeforf.pl i tutaj jak widzicie, co pierwsze mi się rzuciło w oczy, jest to kod rabatowy dla Was, 5% na wszystko. Jak wpiszecie Asia Life, to właśnie będziecie mieli 5%, zawsze coś, więc polecam skorzystać. Ok, więc zaczniemy sobie. Zobaczcie, wszystko to jest tak fajnie popakowane. Tutaj kokardeczki. No i zobaczymy. Otwieram pierwszą rzecz. Postaram się tak tym nie szeleścić, żebyście słyszeli, co mówię. Już wiem, co to jest, bo ja wybierałam sobie te bluzy i bluzki. Kilka rzeczy właśnie tam jest takich, których nie wiem, co to będzie. Ale to jest ta taka szara bluza z żółtym napisem Honey. Mega fajna. Powiem Wam, że wygląda tak samo jak na stronie, w sensie, no właśnie czegoś takiego się spodziewałam. Jakbyście byli ciekawi, jest to rozmiar S. I tak ona wygląda. Link do tej stronki macie w opisie, macie mega, mega, mega wybór bluzek, bluz, bluz z kapturem, t-shirtów na krótki rękawek, kubków, poduszek, worków, normalnie wszystkiego. Teraz idziemy dalej. Okej, cóż to jest? Jest to taki t-shirt ze świnką i z napisem nie mów mi, jak mam żreć. Widziałam tą koszulkę na stronie, jest taka mega śmieszna. Powiem Wam, że ta koszulka będzie fajna do spania. Dobra, to co mnie zaciekawiło bardzo, kiedy tylko otworzyłam tą paczkę, jest to coś takiego. Ma taki śmieszny kształt, nie wiem, co to może być, w sensie nie przypominam sobie na tej stronie jakichś takich małych rzeczy. Więc zaraz się dowiemy, co to takiego jest. Ojejku! Nie, no chyba... co? Czegoś takiego to bym się nie spodziewała, moi drodzy, bo w ogóle nie widziałam na tej stronie takich rzeczy. Co? O Jezu, jakie śliczne! Nie no, nie wierzę. Biżuterii to bym się nie spodziewała, powiem wam. Czekajcie, żebym tu zaraz czegoś nie wyrzuciła do kosza. O, jeszcze była jedna rzecz. Dobrze, że spojrzałam. Więc teraz tu do Was przybliżam i już Wam pokazuję. Zobaczcie, ile tego jest. Woreczków mamy też takie dwie czy trzy, one tu są trzy. Takie trzy bransoletki w kolorze złotym. Jezu, jakie prześliczne. Druga jest z takim pięknym listkiem.
I trzecia jest taka zwykła. I chyba najbardziej mi się podoba ta z listkiem. Super, bo zdecydowanie wolę bransoletki niż łańcuszki, bo po prostu w łańcuszkach prawie w ogóle nie chodzę. Tylko na jakieś okazje, bo tak na co dzień to po prostu zawsze o nich zapominam. Albo mi nie pasują. Jejku, jaka prześliczna. Strasznie mi się podobają te bransoletki. Jezu, tutaj widzę coś pięknego, tu widzę coś tak pięknego. Lecimy dalej. Przyspieszymy tempo trochę. Kolejny t-shirt. Nie wiem, czy to jest... Tak, to jest ten, który sama sobie wybrałam, bo strasznie mi się spodobał. Ma taki bardzo prosty, minimalistyczny wzór. Ma tutaj takie skrzyżowane palce z napisem I promise. I to jest taki zwykły, biały t-shirt. Dobra, lecimy dalej. Teraz mamy tutaj coś takiego grubego, więc pewnie to będzie któraś z tych bluz takich grubszych. Wiem, co to jest. To jest ta bluza z napisem piję, jem, śpię jak Tamagotchi, tak? Tak, piję, jem, śpię jak Tamagotchi. Tak wygląda ta bluza. Wzięłam sobie ją w rozmiarze chyba też S, tak. Taka czarna z białym napisem, klasyczna. Uwielbiam takie rzeczy. Jest przecudowna. W środku ma mięciutki, taki milutki materiał. Może nie jest on jakiś najwyższych lotów, ale naprawdę mi się podoba. Najważniejsze, że jest w środku milutka. Jeszcze za chwilę te rzeczy założę i wiecie, zobaczę, czy one mnie tam nie gryzą, czy coś. Mam nadzieję, że nie, bo wyglądowo na razie jest super. Kolejną bluzę tutaj chyba mam. Kolejna bluza. Jest ona cała taka błękitna, z kapturem. Fajna, powiem Wam, że fajna. Może ten kolor troszkę inaczej wygląda na stronie. Nie jestem pewna, czy mi w ogóle pasuje taki jasny, błękitny. W sumie nie miałam nigdy ciuchów w takim kolorze. Nie wiem czemu, ale jakoś tak zawsze się bałam, więc no zawsze musi być ten pierwszy raz. Taka błękitna bluza. Tutaj ma taką pojedynczą kieszonkę. Lubię takie kieszenie, powiem Wam. No i kaptur tutaj ściągacze. Wszystko to się wydaje bardzo milutkie. Teraz czas na coś małego. Okej, tej koszulki nie wybierałam. Jest ona taka biała i ma takiego różowego kościotrupa. Też spoko. Kolejna, mam nadzieję, że bluza.
I uwaga. Sztos, widzicie napis sztos? Tak. To jest prześliczna bluza. Zwykła czarna bluza z kapturem, tutaj też z kieszenią. Taka sama jak ta niebieska, tylko że czarna z napisem sztos. Taka dokładnie. Super, jejku. Bałam się, że gatunek tych ubrań będzie jakiś taki, wiecie, beznadziejny, ale powiem Wam, że jestem nawet pozytywnie zaskoczona, bo wszystko jest bardzo milutkie, tak samo z wewnątrz, jak i z zewnątrz. Okej, czy w ogarniacie ile już mam ubrań, bo ja nie ogarniam. W sensie nie spodziewałam się czegoś takiego. <laughs> Kolejną rzecz. Jeszcze, ho, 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 ile jeszcze rzeczy w tej paczce. O, to jest koszulka, którą sobie sama wybierałam. Strasznie mi się spodobała. Nie potrzebuję Twojej opinii. Myślę, że wybrałam wszystkie te eski. Ta mi się jakaś mała wydaje. Jejku, ta mi się strasznie mała wydaje. W sensie tak tu w barkach jakby. Tak tu długa, ale tutaj. <clears throat> Nie wiem, czy w nią wejdę, szczerze mówiąc. Kolejna rzecz. Widzę tam coś, na co bardzo czekałam. Tak, w ogóle chyba nie wiem, czy... Tak, tak, to jest ta bluza, która mi się strasznie podoba. Czerwona bluza z napisem Girl Power. Ostatnio mam straszną fazę na czerwone ciuchy w ogóle. Ciągle chodzę w czerwonych bluzach. Mam ich coraz więcej i teraz mam jeszcze kolejną, więc super, naprawdę. Normalnie ludzie będą myśleli, że ja nie zmieniam ciuchów, bo ciągle chodzę w czerwonym, ale ja mam tyle czerwonych bluz, jakoś nie wiem, ostatnio strasznie lubię czerwony kolor i też dużo osób mi mówi, że ładnie mi jest czerwonym i ta mi się strasznie podoba. To jest już bez kaptura, taka zwykła czerwona bluza. Śliczna, śliczna naprawdę. Trochę odmienić te ubrania, to teraz to jest raczej kubek. Udało mi się wyciągnąć ten kubek. Jest na nim napis praca nie ucieknie, kawa wystygnie. Okej, mamy tutaj już od razu ten drugi kubeczek mogę otworzyć. Ten jest super, ten mi się strasznie podoba. Taki też biały z napisem Zołza. Mega fajnie, mam nadzieję, że te napisy nie zejdą przy myciu w zmywarce. Okej, lecimy dalej. Tak, to jest kolejna koszulka, którą sobie wybrałam. Taka oto czarna z różowym serduszkiem, tylko się boję... Nie z różowym, co ja powiedziałam z różowym? Ja czasem gadam jakieś głupoty. Z białym serduszkiem. Tylko jejku, boję się, że ona będzie... No dobra, nie, może nie będzie za mała, tylko mi się tak wydaje. Ile ciuchów, to mi się w głowie nie mieści po prostu. Gdzie mi to wejdzie do szafy? Ja ostatnio ciągle jęczę, że się nie mieszczę w mojej szafie. Wszystkie moje ubrania są tak upychane, żeby tylko się ta szafa domknęła. A teraz widzicie to i... Ja nie wiem, jak ja to włożę do szafy. W sensie... <laughs> Co? O, czy mi się wydaje... Tak, dobra, okej. Mamy tutaj jakieś jeszcze wstążeczki. Mamy trzeci kubek.
Kubek z napisem zrównoważona dieta to czekolada w każdej ręce. Jejku, to też mi się strasznie podoba. Zobaczcie, mega słodki. Nie, no ten jest sztos, naprawdę. Ten jest cudowny. Dobra, mam 3 kubeczki. Super. I mam tutaj już ostatnią rzecz z tego filmu. Jestem bardzo ciekawa, co to będzie. Powiem wam, że już nie pamiętam, co ja tam jeszcze sobie wybrałam. O, jest! <laughs> Czy ja serio nie postawię? Wziąłam dwie czerwone bluzy. Nie wierzę, nie wierzę w siebie. Ja mam drugą czerwoną bluzę. Już to jest moja chyba szósta czerwona bluza. Normalnie niedługo cała moja szafa będzie czerwona. Ale tak. Tak wygląda. Kolejna tutaj ma kieszonkę taką pojedynczą. Ściągacze na górze. Taka, tutaj na końcu też spoko są te rękawki wykonane. Takie mocno ściągane, ale tak, spoko, dobra, bo tutaj nic przynajmniej nie będzie odstawać. No i kaptur. Kaptur też naprawdę ma spoko materiał. W środku milutka. Tylko mam nadzieję, że te kłaczki nie będą wychodziły. Ej, nawet powiem Wam, że... Bo ja zawsze tak sprawdzam w bluzach, czy nie będą wychodziły te kłaczki, bo z większości moich tych czerwonych bluz właśnie zawsze to wszystko wychodzi. Tutaj może delikatnie, ale chyba nie tak bardzo. Też rozmiar S. Oho. Tak mi się ta paczka podoba. Tak mi się podobają te ciuchy. W sensie w ogóle o co chodzi? Wziąłam sobie jakąś niebieską bluzę, w której pewnie będzie nieładnie, bo to jest taki dziwny kolorek dla mnie, ale może. Nie wiem, podobno blondynkom jest ładnie w niebieskim, ale chyba nie mi. Tak w sumie. No dobra. To się za chwilkę okaże. Przebieram się i zobaczymy. Ok, więc robię mały update, bo miałam się do Was odezwać i Wam powiedzieć, czy te bluzy nie gryzą i w ogóle jak mi się je nosi, więc już wszystko jest przymierzone, jak widzieliście na przebitkach. Jak to wszystko wygląda, mi się bardzo podoba. Te bluzy ani nie gryzą, ani nie śmierdzą, ani w ogóle te ciuchy. No, jest z nimi naprawdę wszystko ok.
Jak już jesteśmy w klimacie otwierania paczek, to chciałam Wam pokazać Birthday Boxa, który ostatnio do mnie przyszedł i pokazywałam Wam jakby moją reakcję na żywo podczas otwierania go na Instastory, ale wiem, że bardzo dużo z Was nie ma na Instastory, więc stwierdziłam, że pokażę Wam też tutaj takie oto piękne pudełko. Tutaj, jak widzicie, już napompowałam sobie balona, więc nie mieści mi się do środka. Takie wielkie A, bo każdy dostaje pierwszą literę swojego imienia. Mega mi się ten pomysł podoba.
No i ogólnie tutaj jest rozpiska wszystkich rzeczy, które są w środku. Wszystko było tak super zapakowane. No i ogólnie to, jeśli chcecie zobaczyć dokładnie wszystkie rzeczy, to zapraszam na mojego Instagrama, tam dodałam zdjęcia i możecie dokładnie zobaczyć. Tutaj Wam tak tylko szybko pokażę. Mamy taką opaskę do spania, to jest taki lizak do kąpieli. Mamy również tusz do rzęs, brokat taki, który się wsypuje do napojów i one właśnie robią się takie super. Jest po prostu super efekt. Tutaj mamy dalej taki przepiękny łańcuszek, który jest, moi drodzy, pozłacany 24-karatowym różowym złotem. Kolejną rzeczą w tej paczce jest na przykład taka prześlicznie pachnąca, bardzo intensywna świeczka. Niedługo ją sobie zapalę i zobaczymy, jak będzie pachnieć. W każdym razie taka oto paczuszka. Wydaje mi się, że jest to świetny pomysł na przykład na prezent, jak któraś z Waszych koleżanek ma na przykład niedługo urodziny, a Wy totalnie nie wiecie, co jej kupić. Myślę, że właśnie taka paczka będzie świetnym pomysłem.